Mam...
Są oczywiste, nie podlegają dyskusji.
Widział pan te zdjęcia?
Nie, sąd, czy był jakikolwiek sąd, który stwierdził, że pan Nawrocki jest przestępcą?
Ale się, czy... Nie. Nie.
No właśnie.
A czy... Ja...
Pamiętacie czasy, gdy okładka w gazecie mogła kogoś zniszczyć albo wynieść na szczyty? No właśnie, tygodnik Newsweek najwyraźniej zatęsknił za latami dziewięćdziesiątymi, bo postanowił odpalić medialny C K M w stronę Bogdana Rymanowskiego. Tytuł na okładce grzmi Brednie u Rymanowskiego, a pod spodem jeszcze lepiej, do swojego kanału na YouTubie zaprasza antyszczepionkowców, wyznawców teorii spiskowych i głosicieli antynaukowych bzdur. Mocne. Pytanie tylko, czy strzelali z ostrej amunicji, czy ze ślepaków, które narobiły więcej huku niż szkód. Bo jak się przyjrzeć faktom, to cała ta afera wygląda jak próba zgaszenia pożaru w burdelu za pomocą kanistra z benzyną. Jesteście na kanale A. To ciekawe, także zostawcie lajka oraz suba, no i bez przedłużania lecimy z tematem póki gorący. O co poszła cała ta gównoburza? O wywiad z panią profesor Grażyną Cichosz, która na kanale Rymanowskiego rzuciła tezę tak kontrowersyjną, że niektórym redaktorom latę w sojowym kubku skwaśniało. W rozmowie z Rymanowskim stwierdziła, że największym przekrętem dietetycznym naszego stulecia jest genetycznie modyfikowana soja.
Jaki jest największy przekręt dietetyczny dwudziestego pierwszego wieku?
To jest genetycznie modyfikowana soja. My nie trawimy tych białek. osiemdziesiąt procent stanowi, stanowią białka globuliny, których my nie trawimy. To jest pół biedy. Te białka są szkodliwe dla przewodu pokarmowego, uszkadzają kosmki jelitowe, generują stany zapalne i to jest przyczyna e, diagnozowania chorób, których trzydzieści lat temu nie było. trzydzieści lat temu nie było nieswoistych stanów zapalnych jelita, choroby Leśniowskiego Crohna, wrzodziejącego zapalenia jelit. Zachorowalność na nowotwory jelita grubego była trzykrotnie mniejsza niż aktualnie. Zachorowalność na raka trzustki była trzykrotnie mniejsza niż aktualnie. Poza tym nie było takiej skali zachorowań na Hashimoto, bo soja zaburza gospodarkę hormonalną. Przy dużym spożyciu soi zapotrzebowanie na jod rośnie nawet stukrotnie. Profesor Aleksandrowicz, Julian Aleksandrowicz to wyliczył, a nam tymczasem się spożycie jodu ogranicza.
A w ilu produktach jest ta soja genetycznie modyfikowana?
Usiłowałam studentom sporządzić ranking i tych produktów wyszło trzysta sześćdziesiąt, więc mm, wszędzie, gdzie to jest możliwe.
Ale to są wszystkie produkty dostępne w Polsce? Czy na całym świecie?
Nie tylko w Polsce, w całej Europie i w Stanach Zjednoczonych na pewno, w krajach Azji nie.
Mhm.
Soja jako rzekome źródło dobrego białka dodawana jest i do mąki, i do słodyczy, i do deserów. W największych ilościach wykorzystywana jest przez branżę mięsną, bo jeden kilogram koncentratu sojowego, a tona soi kosztuje poniżej tysiąca siedmiuset złotych. Tona. Zastępuje pięć kilogramów mięsa wołowego, czyli jest niezły biznes.
Czyli jest dużo tańsza.
No, bez porównania.
I wielokrotnie większe zyski.
Zyski są mega, a my płacimy za to cenę, za to płacimy cenę, bo dokładnie.
Cenę zdrowia.
No proszę, Jedna prosta odpowiedź na wszystkie bolączki cywilizacyjne. Lekarze, zamykajcie kliniki, dietetycy, palcie dyplomy, rozwiązanie jest w soi. Aż dziwne, że nikt na to wcześniej nie wpadł. I co robią media? Zamiast merytorycznie punktować, debatować, to Newsweek postanawia zaatakować nie posłańca, a listonosza. Zamiast edukować, wolą urządzić polowanie na czarownicę z Rymanowskim w roli głównej. I tu Bogdan Rymanowski, zamiast schować głowę w piasek i przepraszać, że śmiał zaprosić kogoś z niepopularną opinią, odpalił swój profil na portalu X i w czterech prostych punktach wyjaśnił policjantom myśli, gdzie ich miejsce. Czym powinno być dziennikarstwo w wolnym kraju? Po pierwsze, wolność słowa albo jest, albo jej nie ma. Tertium non datur. Po drugie, każdy zasługuje na wysłuchanie. Żadni policjanci myśli nie mogą dyktować dziennikarzowi, kogo może, a kogo nie może zapraszać. Po trzecie, i to jest kluczowe, wierzę w zdolność moich widzów do samodzielnego myślenia i wyciągania wniosków. I wiecie co? Nie tylko on tak myśli. Na scenę wjechał, cały na biało, król internetu Krzysztof Stanowski i podsumował sprawę tak krótko, jak tylko on potrafi. Najśmieszniejsze jest, jak bardzo ta okładka jest bez znaczenia, bo Bogdan Rymanowski jest dziś znacznie większy niż Newsweek i trudno się z tym nie zgodzić. W czasach, gdy media tradycyjne tracą na znaczeniu, atak Newsweeka wyglądał bardziej jak krzyk rozpaczy tonącego, który próbuje pociągnąć za sobą kogoś, kto płynie obok na solidnej tratwie. Oczywiście, nie wszyscy bili brawo. Pojawiły się głosy oburzenia, że Rymanowski daje platformę szkodliwym tezom. Jeden z internautów napisał kąśliwie, że argument o wartości wysłuchania można by absurdalnie zastosować nawet do malarza z Austrii, sugerując, że dziennikarz, zapraszając gości, promuje ich i legitymizuje ich poglądy. No tak, bo dorośli ludzie to debile i jak usłyszą w internecie, że soja to zło, to natychmiast wyrzucą tofu i zaczną jeść gruz. Dajmy ludziom myśleć, na litość boską. Gdzie jest granica? Kto ma decydować, kogo wolno zaprosić, a kogo nie? Grupa redaktorów z warszawskiego biurowca? I tu dochodzimy do pytania kluczowego. Dlaczego akurat teraz taki zmasowany atak na Rymanowskiego? Czy to naprawdę tylko kwestia tej nieszczęsnej S O I? A może, jak to często w polskim piekiełku bywa, chodzi o coś zupełnie innego? Internet huczy od teorii, a jedna z nich prowadzi prosto do gabinetu premiera Donalda Tuska. Wystarczy cofnąć się do kampanii prezydenckiej i pewnego słynnego wywiadu.
I nie podlegają dyskusji. Znaczy, czy ja mam...
Ale są oczywiste, nie podlegają dyskusji.
Widział pan te zdjęcia?
Nie, sąd, czy był jakikolwiek sąd, który stwierdził, że pan Nawrocki jest przestępcą?
Ale się, czy... Nie.
No właśnie.
Nie. A czy, ja, czy słyszał pan ode mnie stwierdzenie, że pan Nawrocki jest przestępcą?
Mhm.
Ja nie chcę, żeby polski prezydent był człowiekiem, który jest za pan brat z gangsterami skazanymi za tak ohydne y, y, zbrodnie i przestępstwa, jak y, handel kobietami, jak...
Ale widział pan, panie premierze, ale widział pan ten, ten trik, czy ten chwyt pana Karola Nawrockiego z debaty. Przyniósł zdjęcie pana Rafała Trzaskowskiego, mówiąc o tym, że pan Rafał Trzaskowski miał zdjęcie z pedofilem i przeznaczył na, na jego sprawy ileś tysięcy złotych.
Ale mnie nie interesują triki wyborcze. Ja nie mówię o trikach wyborczych. Ja nie mów...
Ale to też był zarzut w rodzaju masz związki z przestępcami.
Ale ja nie mówię o propagandzie wyborczej. Ale ja...
Znaczy, problem polega na tym, że z panem Nawrockim mamy poważny problem. Nie kto komu lepiej, nie kto, kto, kto kogo lepiej uderzy. Naprawdę tu nie chodzi o to i, i no zwracam się do wszystkich, żeby, żeby właśnie zobaczyli dokładnie, co się dzieje.
Wielu komentatorów na X twierdzi, że Tusk właśnie tą rozmową pogrzebał szansę Rafała Trzaskowskiego na prezydenturę, a Rymanowski stał się jego osobistym wrogiem. Czy to możliwe, że potężny polityk, który przez jedno niewygodne pytanie mógł poczuć, że przegrywa wybory dla swojego kandydata, trzyma urazę w polskiej polityce? No co wy? Niemożliwe. Tu wszyscy się kochają. Czy okładka w Newsweeku to polityczna zemsta zaplanowana przez naszego premiera? To oczywiście tylko teoria, ale w polskiej polityce nic nie jest niemożliwe, a zbiegi okoliczności bywają podejrzanie częste. Dlaczego więc tak bardzo chcą go zniszczyć? W sensie Bogdanka. Odpowiedź jest banalnie prosta, bo jest niezależny. Rymanowski zbudował medialną potęgę, która nie podlega żadnemu partyjnemu nadzorowi ani presji redakcyjnego kolegium. Ma widzów, którzy przychodzą do niego nie po to, by utwierdzić się w swoich przekonaniach, ale by posłuchać rozmowy. Zaprasza gości, których mainstreamowe media boją się tknąć nawet metrowym kijem, bo burzą ich czarno-biały obraz świata. To on jest zagrożeniem dla ich monopolu na prawdę. I właśnie dlatego odpowiedzi, których udzielili zarówno Rymanowski, jak i Stanowski, były tak celne i, nie bójmy się tego słowa, piękne. Rymanowski zaorał ich pryncypialnie, odwołując się do fundamentów wolnego świata, wolności słowa i zaufania do inteligencji odbiorcy. Stanowski dobił ich pragmatycznie, pokazując im ich miejsce w rynkowym szeregu. Jednym ruchem, z gracją i bez zbędnych emocji, sprowadzili całą tę okładkową napinkę i wypociny lewaków z Newsweeka do poziomu, na którym się faktycznie znajdowała, czyli do panicznej, nieudolnej próby zdyskredytowania kogoś, kto im po prostu uciekł. Ta cała afera to nie jest opowieść o S O I, zdrowiu czy nauce. To opowieść o tym, kto ma prawo zadawać pytania i komu wolno na nie odpowiadać w przestrzeni publicznej. Media głównego nurtu, czy to prorządowe T V P, czy rzekomo niezależny T V N, chciałyby mieć monopol na myśl prawdę objawioną. Jak coś zostanie powiedziane w ich studiu, staje się faktem. Ale gdy ktoś powie coś kontrowersyjnego u Rymanowskiego czy w kanale Zero, to od razu jest to klasyfikowane jako brednie i dezinformacja. To jest walka o narrację. Jeśli nie możesz wygrać argumentami, zniszcz platformę, na której padają niewygodne pytania. Proste. Establishment medialny nie chce walczyć z dezinformacją. On chce mieć na nią monopol. Chcą sami decydować, co jest prawdą, a co herezją. A Bogdan Rymanowski ze swoim potężnym, niezależnym kanałem stał się dla nich groźnym heretykiem. Dlatego próbują go spalić na medialnym stosie. Pytanie tylko, czy im się to uda, skoro, jak sam zapowiedział, on dopiero się rozkręca. A wy co o tym wszystkim myślicie? Czy Newsweek przesadził? Czy to była próba cenzury i uciszenia niezależnego głosu? A może Rymanowski powinien bardziej uważać, kogo zaprasza? Dajcie znać w komentarzach, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych poważnych analiz. Siema!